Cześć, dzień dobry, serwus, witamy Was w naszym wielkim teście wiedzy o seksie. A tematem dzisiejszego odcinka jest, co wiesz o seksie analnym? Pamiętacie, jak mówiliśmy o seksie analnym? Na czym polega, jak się do niego przygotować i dla kogo jest przeznaczony? A nasi goście to MartiRenti, Patty z kanału Team X i Wojtek z kanału Do Roboty.
Hej.
Siemaneczko. Siemaneczko!
Zasady są proste. Trzech gości odpowiada na 5 pytań, są 4 odpowiedzi, ale tylko jedna poprawna. Kto zdobędzie najwięcej punktów? Ten zostanie królem lub królową tego odcinka. Jak tam samopoczucie? Jesteście gotowi?
Tak.
Jak najbardziej.
Jestem gotowa.
Super, to zaczynamy. Pierwsze pytanie. Stosunek analny polega na stymulacji odbytu i może się odbyć poprzez wprowadzanie do niego. Odpowiedź A. Palców. Odpowiedź B. Penisa. Odpowiedź C. Wibratora. Odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe.
Dobra, więc odpowiedź A palców, sądzę, że tak. Ogólnie jestem słabą osobą do tego quizu, ale dobra.
Penis też, wibrator również, więc wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Wybieram odpowiedź D definitywnie.
Bo wiadomo, że jak wsadzimy palca, no to możemy sprawić taką samą przyjemność jak penisem, czy wibratorem, czy ogórkiem, czy marchewką, więc wydaje mi się, że wszystkie odpowiedzi są prawidłowe.
Czyli D, wszystkie odpowiedzi są poprawne moim zdaniem. To jest D.
Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Tak, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. A wiecie na przykład, jak inaczej nazywany jest seks analny? Tak jak mamy na przykład miłość francuską, to seks analny może być nazywany...
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, na hydraulika?
Wojtek!
No nie wiem, pewnie jakoś ma swoją francuską Luris coś tam nazwę, ale nie.
Grecką!
A grecką miłością, dobra, no hydraulik tam w Grecji pewnie też coś działał.
Jaki procent Polaków deklaruje uprawianie seksu analnego? Odpowiedź A. Mniej niż 10%. Odpowiedź B. Około 20%. Odpowiedź C. Około 40% i odpowiedź D. Więcej niż 50%.
Myślę, że A na pewno nie.
Przeczytałam kiedyś, i to było wczoraj, że co szósty Polak, to są statystyczne badania, nie mam pojęcia, czy to jest deklaracja, bo jest pewnie różnica między osobami, które to robią i się tego wstydzą, a tymi, które się otwarcie do tego przyznają.
Kobitka się raczej do tego nie przyzna, sama z siebie. Facet no może by się pochwalił, że gdzieś tam coś zrobił.
Nie wiem, czy deklaracja, no zobaczymy. Strzelę, że około 20%. Odpowiedź B.
To będzie odpowiedź B, około 20%.
Stawiałbym bardziej w bliżej 30, ale postawię na 40.
Właściwą odpowiedzią jest odpowiedź B. Tak? Około 20%.
Yeah!
Brawo. No mówi się, że co szósty Polak.
No tak. Tak właśnie myślałem, że między 20, 40, 40 za dużo troszkę, no.
Pytanie numer 3. Co warto wiedzieć, przygotowując się do seksu analnego? Odpowiedź A. Nigdy nie powoduje bólu. Odpowiedź B. Nie wymaga stosowania lubrykantów. Odpowiedź C. Śluzówka odbytu nie zwilża się naturalnie. Odpowiedź D. Przy seksie analnym nie da się zachować higieny.
Odpowiedź A. Nigdy nie powoduje bólu. Może powodować ból, jeżeli jest się niewłaściwie przygotowanym.
To nigdy nie powoduje bólu. No raczej wszystko może powodować ból w zależności jak się to robi.
C. Śluzówka odbytu nie zwilża się naturalnie, to jest prawidłowa odpowiedź. No i D. Fałszywa. <laughs>
Nie wymaga stosowania lubrykantów. Wymaga, ponieważ w naszej fizjologii nie ma po prostu tam poślizgu, który by się sam wytwarzał.
No, o, to może być prawdą, że sama siebie nie zwilża. To obstawiałbym odpowiedź C, bo przy D, przy seksie analnym nie da się zachować higieny.
Więc wydaje mi się, że tutaj chodzi o odpowiedź C, no bo ona jest nieprawidłowa.
D, C, ale dobra, stawiamy na D.
Właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C.
No.
Śluzówka odbytu się nie zwilża naturalnie, <laughs> niestety. A jakie znacie właśnie sposoby na przygotowanie się do seksu analnego?
Jakie? No nie wiem, na pewno właśnie coś z tą higieną myślałem.
No jakiś, nie wiem, żel nawilżający intymny, nie wiem, jakby...
Tak, silikonowe, bo one najdłużej właśnie pozostawiają ten poślizg czy coś tam. No i higiena, prawda?
Byle nie pomylić z klejem silikonowym, bo wtedy by można było się zakleszczyć.
Pamiętajcie, że chociaż prawdopodobieństwo zajścia w ciążę przy seksie analnym jest niewielkie, to jednak jest. Nie rezygnujcie z zabezpieczenia, zwłaszcza że prezerwatywy chronią Was też przed ryzykiem chorób i przed infekcjami. Pytanie numer 4. Stosunek analny umożliwia. Odpowiedź A. Stymulację tylnej ściany pochwy. Odpowiedź B. Stymulację gruczołu krokowego. Odpowiedź C. Czerpania przyjemności przez obie strony. I odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe.
Stymulacja tylnej ścianki. No myślę, że tak, że można wszystko tam wystymulować. Jeśli się dwie osoby chcą i jakoś tam się dobrze poukładają, to myślę, że stymulacja i przedniej, i tylnej, i gruczołu krokowego, wszystko można stymulować.
Gruczołu krokowego. Tak.
Czerpanie przyjemności przez obie strony, no raczej chyba tak.
Odpowiedź A, B i C myślę, że są prawidłowe, czyli odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są <laughs> prawidłowe.
A dlaczego?
No bo jakby z tych filmików pamiętam, że chyba to wszystko było to.
A, czyli oglądałaś to.
Oglądałam, przygotowałam się. <laughs>
Czerpanie przyjemności przez obie strony. Tak.
Więc odpowiedź D, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe.
Wszystkie odpowiedzi są poprawne.
Tak, odpowiedź D.
Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D. Tak, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. No a właśnie, a sądzicie na przykład, że seks analny może sprawiać przyjemność tylko jednej osobie, czy właśnie może to być dwustronne?
Ja myślę, że obustronne.
Może być to przyjemne, tylko trzeba się w miarę przygotować, bo może też właśnie, tak jak było w innych odpowiedziach, sprawiać ból.
Patty, no chyba ktoś tu zostanie królową tego odcinka.
Jej, w końcu.
<laughs> Ale mamy remis, więc zobaczymy.
<laughs> Jestem w szoku.
No, mam nadzieję, że ostatnie pytanie mnie nie zmiecie z planszy.
<laughs> Dobra, to lecimy z ostatnim pytaniem. Pytanie numer 5. Prawdą jest, że podczas seksu analnego odpowiedź A. Nie może dojść do zapłodnienia. Odpowiedź B. Można płynnie przejść z penetracji odbytu do penetracji pochwy. Odpowiedź C. Nie można zakazić się chorobami wenerycznymi. I odpowiedź D. Zabezpieczenie prezerwatywą chroni przed infekcjami.
Nie może dojść do zapłodnienia. Generalnie może dojść do zapłodnienia w jakimś małym procencie, bo na przykład sperma może się dostać do pochwy i wtedy może się wydarzyć mały bobasek.
<laughs> Myślę, że może dojść do zapłodnienia.
C. Nie można zakazić się chorobami wenerycznymi? Chyba zawsze można.
B. Można płynnie przejść z penetracji odbytu do penetracji pochwy. Generalnie jest to niewskazane, w drugą stronę tak, ale w tę stronę jest to ryzykowne, niehigieniczne i może przez to być jakaś infekcja albo jakieś nieszczęścia inne.
<laughs> Nie można zakazić się chorobami wenerycznymi. Można.
Czyli nie może dojść do zapłodnienia, bo nie można przechodzić płynnie z penetracją odbytu do penetracji pochwy, bo można wtedy z jakąś florę bakteryjno-biologiczną zaburzyć tymi rzeczami, które są tam, a których nie ma tutaj.
Prezerwatywa chroni przed chorobami, infekcjami i przed niechcianą ciążą.
Więc odpowiedź D. Zabezpieczenie prezerwatywą chroni przed infekcjami.
Prawidłową odpowiedzią będzie, że nie może dojść do zapłodnienia. O.
Obstawiłabym odpowiedź D.
Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D. Tak. <laughs> A wiecie jeszcze, jakie są właśnie zagrożenia związane z seksem analnym i jak im zapobiegać?
Jej!
Na pewno tutaj tylko i wyłącznie zabezpieczenie prezerwatywą daje nam skuteczność, ponieważ inne sposoby antykoncepcji, znaczy inne, nie każda, ale no na przykład tabletki hormonalne nie dadzą nam tego zabezpieczenia, tak? Więc tutaj tylko i wyłącznie prezerwatywa, jeżeli nie mamy pewności, no, z kim śpimy, tak?
Tak, no i właśnie tutaj do seksu analnego warto korzystać z grubszych i wzmocnionych bardziej prezerwatyw właśnie, żeby unikać tych zakażeń. Dobra, Patty, no to zostałaś królową razem z martirenti.
O, wow.
Mamy dwie królowe tego odcinka. Jak się czujesz? Chcesz coś powiedzieć naszym widzom?
Chcę powiedzieć, że się trochę uczyłam.
<laughs>
No i tyle. <laughs>
Świetnie, no jestem w szoku generalnie, że na wszystkie <laughs> odpowiedziałam dobrze, no bo tak, ale jest okej.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i piszcie swoje wyniki w komentarzach.
Dzięki i do zobaczenia!
Zostawcie subskrypcję i lajki. Bye!